Witam wszystkich 24 lutego 2016. Już się szczerze powiedziawszy nie mogę doczekać tej wiosny, bo zbliża się ona i nie może przyjść. Ale chciałbym już zacząć obcowanie z pszczołami, pracę z pszczołami, tak jak każdy pszczelarz, wiadomo. To jest moja alternatywa na dalsze lata. Ostatnio sobie robiłem takie podstawki pod pszczoły, o czym wam zaraz pokażę, jak to wszystko wyszło. Fajna sprawa, miałem to wszystko robić z drzewa, ale mówię, wszystko z drzewa, wszystko, po co mi to? No, rurkę mam na rata, ładnie umalowałem. Świetnie. Także zapraszam do obejrzenia, pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Miejmy nadzieję, że się to komuś spodoba. No. Pozdrawiam wszystkich i idziemy na dwór. Mam całą baterię, postaram wam się pokazać, z jakich rurek to robię. Komuś się polepszyło, bo karetka jedzie. Z takich rurek to robię. Prostuję ich troszkę. Z takich rurek jeszcze mi zostało 2, 4, 5. 5 sztuk, 6, 7. No to jeszcze mi styknie na kilka. A to już wygląda, zaraz wam pokażę. To już wygląda. Tak wygląda to już na gotowym miejscu. O, już śnieg pada z deszczem. O, tak to wygląda już na gotowym. Pospawane tematy. O, pospawane, tu będą ule. Jeszcze może się tam coś po środek położy. Położy się. Albo i nie. Może, żeby było stabilniej. I nie wiem, czy jeszcze nie podwyższę o jeden pustak, żeby było wyżej, nie? Żeby te pszczoły nie ciągnęły tak wilgoci. Tak to powychodziło. Mam jeszcze dwa takie, tylko już tam, gdzie są na razie pszczoły. Będę musiał ich wszystkich poprzesiedlać, to będzie mi to potrzebne. Ale póki co to uciekam, bo zaczyna padać, kurczę. Zaczynam żyć. Pogoda nie za specjalna. Powiem wam szczerze, że 5 stopni, w granicach 5-6 stopni. Wiatr, zimno. Także jeszcze czekamy na ten sezon.